Siemaneczko, z tej strony Piorun i witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta. I mam cały netherite'owy set. Dokładnie, cały netherite'owy set, niestety odcinek z jego robienia się trochę popsuł, więc nie można go wstawić, dlatego nagrywam taki oto odcinek. To jest, chłopie, odwróć się. Odwróć się, dobra. Dlatego taki oto odcinek nagrywam, którego nie miałem trochę w planach, ale musiałem improwizować, no trudno się mówi. Więc musiałem trochę sobie pograć i nazbierać 204 level. I dzisiaj będzie wspaniały odcinek. Jak sami pewnie widzicie już po tytule, jaki? Walne wiadro z 204 levelem. Chciałem walnąć z tej latarni, po to też w sumie ją zbudowałem, ale też dla wyglądu. Ale to jest na strasznie małym poziomie, więc wezmę sobie jeszcze bloki i po prostu dobuduję się trochę. Odcinek pewnie będzie miał bardzo malutko. Okej. Bardzo malutko, pewnie będzie krótko trwał, ale za to będzie fajny, bo treściwy. Dokładnie, tak. Dobra, nie wiem, wziąłem sobie z 3 staki piasku, bo piasek się najszybciej rozkopie, więc dlatego. Może sobie fajerwerki wezmę jeszcze. Mam nadzieję, że gdzieś tu mam. Jak nie mam, to zaraz sobie szybko zrobię. Może Grand Powder tutaj jest, tu jest jakiś. Nie chce mi się po niego iść w sumie. Dobra, mam na szybko zrobione rzeczy. Wezmę sobie taką elytrę. Wreszcie można latać. Jak ja dawno nie latałem elytrą. O, cudownie, cudownie. O właśnie tak, za niedługo. Może nie za niedługo, ale może trochę dłużej. Polatamy sobie na hardkorze, tak? Zdradzę wam trochę, seria hardcore będzie. I to będzie już w ten czwartek. Bo ten odcinek chyba wleci w niedzielę, więc seria hardcore będzie w czwartek, więc będzie git. I teraz nie wiem, jak tu wskoczyć, chyba że po tym. Ale nie mam a, dobra. I co? I w górę! Widzicie, buduje się, buduje. I trochę przydałby się zwiększyć ten render distance. O, o wiele lepiej, bo kurde, świata nie było widać. I w czym ja bym skakał, ale tam są dziury. Jezu. Ale tu jest dziur. Nieładnie tak wsadzać creepery. Który to jest poziom? 233. Więc jeszcze jakieś 16 chyba. Do 256 poziomu są. Piasek jest. I wtedy można iść. Tak, dobra. Maksymalny poziom. Zdejmę litry, nałożę klatę. I czy zginę? Czy zginę? O, to jest pytanie. Albo po prostu tam do wody wskoczyć. Wydaje mi się, żebym doleciał. Nie no. Skaczę tu gdzieś, tylko żeby na pół płytki nie trafić. Nie powinienem.
204 level. Kilka secików by z tego było. Czy uda mi się walnąć wiadro? Dobra. Już żeby nie przedłużać. O, w ogóle tam jest beacon. Lol. Już żeby nie przedłużać. Lecę. W tą stronę polecę. 3, 2, 1. Hopsa! Dobra, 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 lecę, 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 lecę. Walnąłem! Walnąłem, jest! 204 level! 204 level uratowany. Uff, tego się nie spodziewałem, że mi się uda. O kurde. No to ładnie, no to ładnie. To co? Jak ktoś chce jakiegoś secika, to proszę się do mnie zgłaszać. Chętnie zenchantuję. 204 level mam, więc super. Dobra. I to w sumie odcinek taki na szybko, bo mówię, tamten jeden mi się zepsuł, a musiałem coś na szybko nagrać, bo byście mi nie dostali w ogóle odcinka. A tak macie przynajmniej 5-minutowy. Opsa, więc myślę, że przynajmniej taki... Co jest? Myślę, że... Halo, Minecraft? Wypływaj, wypływaj. Dobra. Myślę, że przynajmniej taki wam się dosyć spodoba. Zostawicie tą łapkę w górę. Wiem, że chyba trwa z 5 minut, więc króciutko. Ale czasem też muszą być takie odcinki. Bardzo was przepraszam. Trzymajcie się, no i pa pa.